Proszę te koperty na środek. Mamy trzy wygrane koperty. dziewiętnaście, dwa, dziewiętnaście, czterdzieści pięć. I jak zawsze zapytam, czy chce mi pan sprzedać te koperty, czy pojadą z państwem do Warszawy?
Dwie z nich chciałbym panu sprzedać.
Które?
Czy ma pan jakieś tutaj do wyboru dla siebie?
Tak.
Które to są?
Nie powiem teraz.
Zdradzi pan?
Nie.
Yy, ze swojej strony chciałbym sprzedać dwójkę i czterdzieści pięć. Ale wszystko jest kwestią dogadania ceny, ubicia dobrego interesu.
Zgadzam się.
Słucham propozycji.
Pan chce sprzedać, to ja słucham.
Tu będzie... Może zrobimy rozróżnienie. Dwójka.
Jakby pan samą dwójkę sprzedawał, ile by kosztowała?
Pięć tysięcy.
Pięć tysięcy do studia, proszę. Pięć tysięcy, dziewiętnaście czterdzieści pięć pana, dwójka moja, tak?
Tak.
Czy którąś z tych kopert chce pan sprzedać?
Tak jak powiedziałem, czterdzieści pięć jest do sprzedania. Jakże pan?
Dziewiętnastka nie, tak?
Tak.
czterdzieści pięć za ile?
Sześć tysięcy.
Dobrze. Sześć tysięcy do studia, proszę. Proszę bardzo, sześć tysięcy czterdzieści pięć moja, tak?
Tak. Jednak skusił się pan.
Pan ma teraz jedenaście tysięcy i kopertę numer dziewiętnaście.
Tak.
Tą szczególną.
To tą szczególną. Jest ulokowane w niej dużo pojedynczych nitek, można powiedzieć. A ona jest dużym płótnem i materiałem.
Jej kwota ile?
piętnaście tysięcy. Znaczy, koperta sama jest bezcenna, ale powiedziałem, że poniżej piętnastu tysięcy tej koperty nie oddam nikomu za żadne skarby.
Bo tak, pan ma tu jedenaście tysięcy, prawda?
Tak.
Jak dorzucę cztery tysiące do tych jedenastu, pan będzie miał piętnaście tysięcy. Bo chce pan piętnaście, prawda?
Za dziewiętnastkę. Nie powiedziałem, że w sumie chcę. Za dziewiętnastkę powiedziałem, że to będzie kwota, od której będę myślał, żeby ewentualnie, bo gdyż jest bezcenna. To, jak, to jest jak najlepszy, tak?
Ma pan szansę skończyć grę, tak, mając piętnaście tysięcy, tak? Rozumiem.
Rozumiem, zgadza się.
I nie chce pan tego.
Nie.
Czyli nie proponować czterech tysięcy.
piętnaście za dziewiętnastkę można proponować.
Panie Marcinie, bo to jest tylko koperta. Nie ma co przywiązywać się, że bezcenna.
Dla pana jest tylko koperta, zgadza się, zgadza się, zgadza. To jest tak powiedziałem, tak, otóż to.
Można źle na tym wyjść, prawda?
Ale nie zakładam, czy tam będzie dużo, mało, czy sto procent. To jest dla mnie, ona jest czystą kopertą, ja nie wiem, co tam jest. To jest czysty numer z kopertą.
Ale nie lepiej byłoby mi przed grą powiedzieć, panie Krzysztofie, chcę dziewiętnastkę. Ja bym panu dał już. Po co się męczymy?
Nie, bo ja chcę o nią powalczyć. Znaczy już jest moja. To już nawet nie, nie tyle, że muszę o nią walczyć.
No właśnie.
To panie Krzysztofie, ta koperta jest dla mnie bezcenna.
Dobrze.
Nie, nie, tak.
Panie Marcinie, ja coś panu zdradzę, dobrze? Wśród tych kopert, które tu mamy, jest minus sto procent. Jak pan sądzi?
O.
W której? W tej bezcennej?
O.
I mówię to, mówię to od serca, nie blefuję.
Wierzę panu. W tym momencie czuję, że dziewiętnastka zaczęła mnie zdradzać.
I w której?
To płótno, które było mi najbardziej drogie, zaczyna mi mówić.
Już dawno, dawno pana zdradziła ta dziewiętnastka.
Ta dziewiętnastka, pan mówi?
Przecież.
Mam dziwne przekonanie, ale wierzę, że... Może nie wiem, czy w osiem, w dziewiętnastce, ale rzeczywiście sto procent, minus sto procent w tych kopertach może być. A, w tym momencie dziewiętnastka bardzo mnie zawiodła. Jeżeli to byłoby w niej y, minus sto procent, aż powiem, straciłem grunt pod nogami. Y, płótno, z którego była moja kamizelka ratunkowa uszyta przemaka. Minus sto procent jakby w niej było.
Jestem ciekawy teraz pana propozycji. Po tym, jak już zdradziłem jedną tutaj tajemnicę tych kopert.
Tych kopert, to niekoniecznie tej dziewiętnastki.
Podkreślam, że ja nie mówiłem, że jest w dziewiętnastce, że tu na stole jest jednej z tych trzech kopert jest minus sto procent.
Tak, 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 rozumiem. Zastanawiam się.
To jest nasza szczęśliwa liczba, jeżeli mogę się skonsultować.
Proszę.
Myślę, że dziesięć tysięcy za dziewiętnastkę i wracamy do domu.
Jak myślę? dziesięć tysięcy za dziewiętnastkę.
Już jest jedenaście tysięcy.
Tylko za dziewiętnastkę.
Jak jeszcze dziesięć, to będzie dwadzieścia jeden.
O. Ciekawie. Yy, dziesięć, czyli musiałbym o pięć tysięcy.
Panie Marcinie, przerwę ten wywód.
Tak.
Zapraszam pana do stołu. Chodźmy.
Do stołu.
Żeby sprawa była jasna, prawda? I pozbawić pana złudzeń, tak. Bo tam mówicie dziesięć tysięcy, bierz za dziewiętnastkę. Proszę, aby pan otworzył kopertę czterdzieści dwa. Proszę bardzo.
czterdzieści dwa.
Tak.
Niczego nie poprzestawiał. sto tysięcy.
Pokażmy. sto tysięcy, tak jest. Teraz kopertę numer siedem.
Dobrze.
Pokażmy.
Również sto tysięcy.
Również sto tysięcy, poproszę. Proszę, aby pan otworzył kopertę czterdzieści osiem.
czterdzieści osiem.
Pokażmy.
pięćdziesiąt tysięcy.
pięćdziesiąt tysięcy. A teraz może w osiemnastkę otworzymy.
Osiemnastka. Niech zgadnę.
Proszę, proszę zgadnąć.
Minus, minus sto procent, minus pięćdziesiąt procent.
Proszę zobaczyć.
pięćdziesiąt tysięcy.
Kolejne pięćdziesiąt tysięcy. Proszę otworzyć pięćdziesiątkę.
trzydzieści tysięcy.
trzydzieści.
Co, na, co otwieramy?
Teraz proszę otworzyć, niech się zastanowię, jedynkę.
Jedynkę, dobrze. W jedynce jest dwadzieścia tysięcy.
No jak pan mógł położyć? dwadzieścia. A może dziesiąteczkę otworzymy sobie? Proszę.
Podoba mi się to otwieranie kopert. Chciałbym chyba swoje otworzyć.
Ile jest?
dwadzieścia tysięcy.
Tak jest. A może dwunastkę pan by otworzył nam?
Dobrze. Może dostanę jakiś efekt jako hostessa? dziesięć tysięcy.
A może by pan tak na przykład trzydzieści dziewięć otworzył?
trzydzieści dziewięć.
Pokażmy.
dziesięć tysięcy.
I zapraszam pana z powrotem do stołu.
Mhm.
Wstańmy, to ważny moment. Panie Marcinie, trzydzieści tysięcy to jest to, co pan wybrał, a więc wygrał pan w grze w ciemno trzydzieści tysięcy złotych.
Dziękuję bardzo. Bardzo się cieszę. Jest niesamowite.
Gratuluję, cieszę się bardzo i gratuluję dobrej decyzji.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Pan miał rację.
Również. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję wszystkim. Prowadzący Krzysztof Ibisz rzeczywiście zawrócił mnie z bardzo dalekiej podróży. Z kopert dwa razy po minus sto procent. Skończyłem grę na kopercie wartej trzydzieści tysięcy. Tylko dlatego, że prowadzący mi pomógł. I zaufałem jemu dobrym intencjom.
Jeżeli państwo chcą wygrywać duże pieniądze w grze w ciemno, zapraszamy. S M S o treści start pod numer siedemdziesiąt pięć pięćset pięćdziesiąt. Do zobaczenia w następnym programie. Pani Klaudio, również bardzo dziękuję. No, cieszę się bardzo, gratuluję.
Dziękuję. Ja też bardzo dziękuję.
Dzięki, super, dziękuję.
Bardzo dziękuję.